Dzień dobry, dzień dobry widzowie. Witam was w mojej krainie, gdzie kilometr za kilometrem ginie. Mamy czwartek, dziewiątego stycznia, godzina siódma pięćdziesiąt jeden. Ja już dojeżdżam na miejsce, a, a mianowicie do firmy Teknia. Teknia w Rzeszowie na ulicy Przemysłowej cztery. Miałem tu wczoraj ładować, ale no niestety ee, nie wyszło. A dlaczego nie wyszło, to wam powiem troszkę później. Ja teraz właśnie już będę podjeżdżał pod firmę. <coughs> Czekajcie, bo tu ktoś idzie. Podjeżdżamy pod firmę. Eee, tutaj stajemy przed tym szlabanem i idziemy sobie po przepustkę na załadunek. Po przepustki się idzie tam, a my sobie staniemy tutaj przed szlabanikiem. Zostawimy tutaj samochodzik i idziemy po przepusteczkę. Także widzimy się zaraz na załadunku <clears throat> i wam również opowiem, dlaczego wczoraj nie wyszedł ten załadunek. Także do zobaczenia. Dobra, przepustkę mam. Także wsiadamy z powrotem do furki i jedziemy. Czy mi się żarówka tu spaliła? Nie, nie spaliła się. Dobra, działa. Jest ok. I jedziemy. Wjeżdżamy na firmę. Szlaban już pani z tego otworzyła. Ach. Oho, ho, ho, ho. Dobra. No to let's go. Jedziemy do samego końca. I parkujemy tam na samym końcu po lewej stronie. Tylko tam tyłem najlepiej będzie wjechać. <coughs> Że co, jedziemy. Mam nadzieję, że te palety już są przygotowane, bo miały być już wczoraj gotowe jednak. Tak naprawdę miały być gotowe wczoraj na godzinę siódmą rano. Przyjechałem tutaj na siódmą trzydzieści i okazało, że nie, okazało się, że nie są gotowe. No i dlatego ten towar odbieram dzisiaj. Dobra, i tutaj po prostu musimy sobie tam stanąć tyłem. O. Dobra, będziemy cofać teraz. Dobra, tak. Tak. Ej, idealnie, kurwa, stary driver.
Jak Wisel wycofa, to kurwa nie ma. No, we wsi. Także co? Dobra, ja idę e, się zgłosić, że jestem. I co? Będziemy pomalutku sobie ze wszystkim działać. Także widzimy się już niedługo. No i co? Ja już jestem w trakcie załadunku. Ładujemy takie paletki. Takich paletek będzie siedem. Eee, I co? Tam wózkowe pomału już mi wrzuca. Tutaj mamy paleciaczka. Ładujemy od tyłu, bo jak wiadomo, od tyłu to przyjemnie. Także co? Działamy sobie pomalutku i jedziemy później na odprawę celną z tym. Tutaj też na przemysłową, więc daleko nie będziemy jechać. Także co, ja się biorę za układanie tych palet i widzimy się już niedługo. Dobra, ja już jestem po załadunku. Księgę wziąłem całą z papierami. E, I co, udajemy się teraz na odprawę celną do agencji celnej M N M. E, jest godzina ósma trzydzieści siedem. Liczyłem na to, że mi tu kurde troszkę krócej zejdzie, a zeszło jednak troszkę dłużej. No ale cóż, no jest jak jest. E, mam nadzieję, że się z wszystkim tam po prostu powyrabiam tak jak trzeba i że będzie wszystko dobrze. Dobra, trzymajcie kciuki za mnie i co? Widzimy się standardowo za niedługo. No i co, moi mili? Mamy godzinę jedenastą trzydzieści trzy. Ile czekaliśmy? Prawie trzy godziny. Prawie trzy godziny czekania ee, na odprawę celną. Na szczęście już się udało. Jedziemy, także jedziemy teraz już do Głogowa Małopolskiego. Będziemy się tam ładować i, i będziemy myśleć, co dalej. Ewentualnie, także oh, troszkę jesteśmy opóźnieni. No ale cóż, tak to bywa w transporcie, nie ma co się przejmować, trzeba robić dalej swoje i, i tyle. Także ogień na tłoki i jedziemy do Głogowa Małopolskiego się załadować. Także widzimy się już niedługo. No witajcie, witajcie, ja już w Sosnowcu, firma Ekol. Podjeżdżamy tutaj sobie pomalutku. Widzę, że chyba siedemdziesiąt sześć rampa jest wolna. W takim razie będziemy sobie pod nią tutaj cofać. Tak, siedemdziesiąt sześć jest wolne, także tam będziemy wjeżdżać od razu, zanim jeszcze papiery tam zaniesiemy. Jak jest wolne, to trzeba korzystać. I tyle, także pomalutku sobie cofamy. O, tak. I co? Idziemy na rozładuneczek pomalutku, także widzimy się podczas rozładunku, moi mili. Także, e, co miałem mówić? Widzimy się podczas rozładunku, przecież no. Przecież to mówiłem. <laughs> Dobra, widzimy się.
No i co, moi drodzy, ja już jestem po rozładunku. Sami widzieliście. Zostały jeszcze tylko palety na Nextira. No i oczywiście coś musiało się schrzanić. Również i dzisiaj. Po prostu e, towar niby w Nextirze ma być niegotowy. Nie, że jeszcze jest niegotowy, że będzie dopiero gotowy na jutro rano. No dobra, okej, no ale zamawiali samochód sobie dzisiaj na rano i tak dalej. I, i co? I dopiero jutro rano, kurde molek, będzie towar gotowy. Trochę to coś mi tu śmierdzi, także coś jest nie, coś jest nie halo moim zdaniem. No ale cóż, jest jak jest. Eee, podjedziemy do Nextira i zobaczymy, co się będzie działo. Wracać dzisiaj czy nie wracać? Oto jest pytanie. Sam nie wiem. Zobaczymy. Eee, jak coś, to zostanę może do jutra i, i po prostu tylko zażądam sobie coś więcej za to pieniążku, że musiałem ten kimać, bo inaczej mógłbym inaczej sobie to wszystko porozwiązywać. No ale cóż, no jest jak jest. Nie ma co narzekać. Także ja idę zapinać sobie już tył i co? Jedziemy do Gliwic. No i co? Jesteśmy już pod firmą Nexter, brama numer jeden. Ja sięgam po swoje rękawiczki. Idę się otwierać z tyłu. Także otwieramy, co mamy otworzyć i idziemy tutaj do tych drzwi powiedzieć, że jesteśmy, hello, przyjechałem. No, także, także tego widzicie sami. O, dobra, no to nic, to ja kończę. I co, widzimy się już po rozładunku. No i jestem z powrotem. Mamy już piątek, dziesiątego stycznia. Eee, godzina siódma. Ile? siódma dwadzieścia dziewięć już jest. Ja już nie śpię od około pół godzinki. Obudzili mnie tutaj chłopaki, że już wanienki były gotowe, także wanienki już załadowane. No i co? Pomalutku idę teraz tylko po papiery. Szybka toaleta i ruszamy w drogę do Głogowa Małopolskiego. Także powiedzieli, że będzie na rano, jest na rano następnego dnia. Ale nie ma się z czym przejmować, jest jak jest. No i tyle. Dobra, ja uciekam.
Pakujemy wrotki, ogień na tłoki i ruszamy do Głogowa Małopolskiego. No i co? Jesteśmy już w Głogowie Małopolskim. Firma Curtis Wright. Rozładowujemy się. Śnieg delikatnie pada. Nie wiem, czy będzie cokolwiek po mnie widać. Troszkę białego jest. Nawet zaczynam coraz mocniej sypać, także może coś śniegu na, na weekend spadnie. Z dzieckiem pójdę na sanki. Bardzo fajnie, bardzo fajnie. Podoba mi się takie, takie, taka myśl. No i co? Ja idę otwierać się. Idę jeszcze tylko... Co to tutaj? Ja nie, myślałem, że coś się stało, ale to się nic nie stało. Dobra. Idę powiedzieć, że już jestem, papiery dam, rozładowujemy się i co? Robimy jeszcze tylko półgodzinną przerwę i wracamy sobie na spokojnie do domu. Tankujemy i robimy podsumowanie. Także zostańcie do końca, widzimy się już niedługo. No i co? Miało być koniec filmiku, miało być podsumowanie, a jednak nie będzie. Co? Kolejna trasa. <laughs> Bo mamy piątek, dalej dziesiątego stycznia, godzina piętnasta dwadzieścia pięć. Ja już jestem w okolicach Kryspinowa, moi drodzy. E, I jedziemy do Nextira, do Gliwic. Jedziemy tutaj z paletami, będziemy zabierać palety i będziemy dostarczać na jutro rano. No niestety będę musiał wypauzować się w Gliwicach dziewięć godzin i dopiero na jutro rano trzeba będzie wrócić. No ale nie ma co narzekać, robota jest, więc jak robota jest, to trzeba ją wykonać i, i tyle, no. Nie zrezygnuje człowiek, kurde, z fajnej wypłaty, tylko z, ze względu na to, że trzeba wracać do domu. Jak jest praca, to trzeba pracować. No i tyle. No i słuchajcie, dobra. Mniejsza z tym, jesteśmy tutaj w tym Kryspinowie i tutaj jest ten kebab pajdy. I sobie właśnie zaraz na niego pójdziemy, bo jeszcze dzisiaj nic nie jadłem, a jestem głodny już jak wilk, także pasowałoby już coś zjeść, dlatego dzisiaj zjemy sobie kebabika, albo i nie zjemy kebabika, bo widzę, że tutaj mi jakaś pani stanęła, także szok. Oj, dupa. Chyba że tutaj stanę. Dobra, podjadę tam i tam stanę sobie, tylko później co? Później znowu do ronda i na rondzie nawrotka. Ale żeś mi pani tam stanęła. Aaaa! No nic, trudno. Przejdziemy się kawałek, no i tyle. Trudno, jakoś, jakoś człowiek z tym wytrzyma. Dobra, tutaj mamy miejsce, tutaj sobie staniemy, tak, tylko żeby nie, nie pozostawiać tutaj tych O, samochodów osobowych, dobra. Idziemy szybko po kebabika i, i będziemy jechać sobie dalej. Także co, widzimy się już niedługo. No i co, ja już z kebabikiem, także smacznego dla mnie, smacznego również dla was, jeżeli coś spożywacie w tej chwili. I co, zjemy szybciutko i jedziemy dalej do Gliwic, żeby jak najszybciej dojechać i żeby jak najszybciej zacząć kręcić dziewięciogodzinną pauzę. Także ogień na tłoki i ruszamy dalej. Jeszcze raz smacznego dla wszystkich. siedemnasta czterdzieści siedem. I co, ja pod firmą Next Year rozładowujemy się szybciutko i podjeżdżamy na drugą stronę, żeby już kręcić pauzę, także biorę się do roboty jak najszybciej. No i co, ja już jestem z drugiej strony magazynu, podstawiłem się już pod rampę załadowczą, także idziemy się teraz w tej chwili załadować i kręcimy sobie pauzę już przy rampie. Na spokojnie kręcimy dziewiątkę dzisiaj, żeby wrócić jak najszybciej do domku. Wypadła jeszcze jedna trasa, więc żal było nie, z tego nie skorzystać, tak jak wam mówiłem wcześniej. Także co, no idziemy już po znanych wam schodkach. Dzwonimy domofonkiem. Zaraz pan ochroniarz przyjdzie, czy już pan ochroniarz może jest? Tego jeszcze nie wiem. O, już tam chyba pan mnie widzi. Zaraz chyba podejdzie do mnie i, i będzie mi otwierał, także co? Widzimy się jutro prawdopodobnie podczas drogi, albo jak ja wstanę, albo jeszcze nagram.
Halo?
Proszę otworzyć na załadunek.
Zaraz będziemy.
Dobra, dzięki. Eee, albo nagram jeszcze jakiegoś timelapsa podczas załadunku dla was, bo dawno nie widzieliście, jak coś ładuję, także może coś takiego jeszcze dla was zrobię. Dobra, ja już czekam sobie na spokojnie. Pan ochroniarz zaraz przyjdzie, <clears throat> otworzy nam drzwi i będziemy sobie działać. Także co? Do zobaczenia później. No i co? Ja już po załadunku, sami widzieliście. Eee, I co? Czas na pauzę. Zacząłem pauzę o godzinie ósmej pięć, do trzeciej pięć mamy. Robimy sobie przerwę.
I o godzinie trzeciej dziesięć gdzieś pewnie mniej więcej na spokojnie sobie stąd wyjedziemy, no bo to zanim włączymy samochód, młotki, zanim chwilę pochodzi sobie samochodzik i tak dalej. Trzecia dziesięć pewnie stąd będziemy wyjeżdżać. Sądzę, że gdzieś na siódmą trzydzieści powinniśmy być w Głogowie Małopolskim, ale to chyba już tak najpóźniej z tego, co mi się wydaje. No ale to będziemy wszystko widzieć, co i jak. Ja teraz idę do kabiny, idę się chwilkę przespać i co? A później czas wstawać i, i robić dalej swoje. Mimo że sobota będzie, ale zrobić robotę trzeba. Także co? Widzimy się już nad ranem podczas wyjazdu stąd. No i witajcie z powrotem. Godzina trzecia dwanaście. Mało spałem dzisiaj, bo nie mogłem coś ich spać. Spałem gdzieś do godziny do północy, a później już nie mogłem niestety usnąć, także jest jak jest. Trzeba jechać i, i tyle. O Boże, wyglądam jak, jak nie powiem co. Umyłem się tam wstępnie, mam baniaczek swój i tak dalej, no ale to wiadomo, włosów nie będę mył, bo zimno. Eee, wykąpiemy się już dzisiaj w domu na spokojnie. Także co? Trzecia trzynaście. Wyruszamy, wyruszamy pomalutku spod Nextira. No, przepraszam, zapnę pas. <coughs> No i co? I pomalutku sobie ruszamy. Pamiętajcie o tym, żeby zostawić subskrypcję, łapkę w górę i jeżeli chcecie, a, a ja bardzo chcę, żebyście to robili, to zacznijcie komentować po prostu moje filmiki. Będę wam bardzo, ale to bardzo za to wdzięczny. Dobra, my ruszamy już na spokojnie, sobie jedziemy. E, tak jak mówię, trzecia czternaście w tej chwili już. Jedziemy do Głogowa Małopolskiego, do Curtisa się rozładować i wracamy do domku. E, jak wrócimy po rozładunkach i tak dalej, zatankujemy i zrobimy małe podsumowanie również e, tego, tych tras. No, to będą łączne trasy, więc to nie będzie tak jakby jeden dzień, tylko będzie kilka po prostu, także e, jest jak jest. Nie zawsze będzie tak po prostu, że będę zjeżdżał, tylko czasami będą te podsumowania tygodniowe, a czasami będzie także z jednej trasy. Będziemy widzieć, jak to po prostu będzie wychodziło w praniu. <coughs> Także co? Widzimy się na rozładunku.
No i co? Jesteśmy już na miejscu. Rekordowy czas, jeżeli chodzi o jazdę z Gliwic do, do, do Głogowa, bo zajechałem w trzy godziny i czterdzieści pięć minut, co daje mi możliwość wrócenia jeszcze do Dębicy na tym czasie. Także szybki rozładuneczek i, i co? Będziemy działać. Jak widzicie, Curtis Wright. Ja idę zadzwonić teraz tam do tego. A ten czas ustanowiony został nie jeżdżąc na bramki, omijając bramki, jeżdżąc przez Jaworzno i zjeżdżając na Alwernię, tam na Liszki i tak dalej, żeby nie płacić za bramki. Także czas bardzo dobry moim zdaniem. Dobra, ja się otwieram i co? Działamy szybko, żeby rozładować, wracamy szybko do Dębicy, tankujemy i wracamy pod blok. Także widzimy się już niedługo. No i co? Ja już po rozładunku. I co? Ogień na tłoki i ruszamy na Dębicę z Głogowa Małopolskiego. Mamy czterdzieści pięć minut. Sądzę, że w czterdzieści gdzieś około dojadę na, na stację benzynową, na której tankuję ostatnimi czasy. Eee, szybko się zatankuję, a następnie podjeżdżamy pod blok. Na, na szczęście eee, pod blok z tej stacji benzynowej jest niedaleko, także powinienem się wyrobić spokojnie w tych czterdziestu pięciu minutach. Także co? Gonimy, gonimy, żeby się wyrobić, żeby nigdzie nie pauzować, albo żeby ewentualnie gdzieś tam głupio nie przekroczyć czasu jazdy. Także spinamy się troszeczkę i jedziemy. Także widzimy się już podczas podsumowania. No i co, moi mili, witam Was w podsumowaniu e, dwóch kolejnych dni roboczych, czyli czwartek i piątek. Piątek dość spontanicznie e, wypadł, ale no dobrze, że ta trasa wypadła, nie ma co narzekać, e, dobrze, że się trafiła i zawsze coś tam grosza człowiek dodatkowego uciułał. Dobra, no to teraz podsumowując. Przez te dwa dni przejechaliśmy tysiąc dwieście osiemdziesiąt dwa kilometry. Zatankowaliśmy dwieście trzydzieści osiem litrów paliwa, co daje nam średnie spalanie osiemnaście przecinek pięćdziesiąt sześć, czyli jest trochę mniejsze niż w porównaniu do tego, co było we wtorek, co było tam naprawdę bardzo ciężko i były jeszcze te wiatry takie mocne. Także, także nawet, nawet, nawet spoko. Coś to spalanie poszło w dół. Teraz tak, dwieście dwadzieścia osiem litrów zatankowaliśmy. Nie, przepraszam, dwieście trzydzieści osiem litrów zatankowaliśmy. Eee, cena na słupku sześć zero cztery nadal, chociaż pewnie zaraz pójdzie w górę. No i daje nam to koszt paliwa netto tysiąc sto sześćdziesiąt osiem i pięćdziesiąt osiem groszy. Także Koszty są dość spore, jak widać. No dobra, teraz tak, zarobiona kwota, bo to pewnie Was naj, najbardziej interesuje przez te e, dwa dni, no to zarobiona kwota jest to pięć tysięcy sześćset złotych e, za te dwa dni i zrobiliśmy tysiąc dwieście osiemdziesiąt dwa kilometry, co daje nam stawkę za kilometr cztery trzydzieści siedem, czyli troszkę niższa niż te poprzednim razem, niż ta stawka poprzednim razem. Wtedy było troszkę więcej towaru i tak dalej. Tutaj też nie jest źle. cztery trzydzieści siedem, bardzo dobra stawka, tak jak Wam mówiłem poprzednim razem. Opłacalna stawka dla mnie, jaką ja muszę mieć, żeby jechać, razem z dojazdami i tak dalej, jest to trzy pięćdziesiąt złotych za trzy złote pięćdziesiąt groszy za kilometr. Także nie ma co narzekać. Dobra. No i teraz ile zarobiliśmy, ile nam się udało zarobić? A więc tak, kwota pięć tysięcy sześćset złotych minus tysiąc sto sześćdziesiąt osiem i pięćdziesiąt osiem groszy e, paliwo, plus jeszcze dodać etol dwieście dwadzieścia złotych, co daje nam kwotę, e, którą zarobiliśmy, nie odliczając oczywiście podatku. Ja tutaj bez podatku e, na razie to Wam wszystko liczę. Jest to kwota cztery tysiące dwieście jedenaście złotych i czterdzieści dwa grosze. Także tak to wygląda mniej więcej w tej chwili. Nie wiem, czy Wam się takie podsumowania ewentualnie podobają, czy też nie. Dajcie znać w komentarzu na dole. Oczywiście za, zachęcam do tego, żeby zostawić suba, łapeczkę w górę i co? Widzimy się w następnym filmiku. Także do zobaczenia. Cześć.